No to zaczynamy. Witam Was serdecznie w kolejnym uśmiechu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat, w jaki sposób być lepszą wersją siebie. Zapraszam na odcinek. Czy czasem chcesz coś zrobić dla siebie? Czy chcesz dbać o swoją skórę, o cerę, o paznokcie, o włosy? Czy czasem słyszysz, że nie warto, że się nie opłaca gdzieś iść i korzystać z usług różnego typu salonów kosmetycznych czy medycyny estetycznej? Czy słyszysz, że to jest naciągane, że jest to zbędne, że to i tak nic nie da? I chcesz skorzystać, a ciągle słyszysz, nie warto. Zastanów się, od kogo to słyszysz przede wszystkim i w jakich sytuacjach, bo to jest bardzo ważne. Czasami chcesz sobie zrobić po prostu w domu zabieg, na przykład jakąś maseczkę, ale taką zakupioną. I są różne tezy, ale twoja jest taka, że przede wszystkim się zrelaksujesz. I o to tobie chodzi. A tak naprawdę drugorzędne ma dla ciebie znaczenie tej maseczki wpływ faktyczny. Efekt placebo tutaj odgrywa znacznie większą rolę i przede wszystkim jest to również chwila dla ciebie. I wychodzisz z tego założenia, że chcesz to zrobić, bo jest to coś dla ciebie. Masz wtedy chwilę dla tylko siebie. W dzisiejszym świecie takim bycia fit i mody na to są różne typy osób i jest moda na przykład na to właśnie bycie fit i na wychodzenie na pokaz z pewnym asortymentem rzeczy, które sprzyjają niby tym aktywnościom fizycznym, czy sprzyjają bycia właśnie fit, czy dieta, czy sport odpowiedni, ale to wszystko jest owiane taką otoczką pokazyjną. Myślę, że to dobre sformułowanie, pokazyjną, bo jest to tak naprawdę w gruncie rzeczy po to, aby się afiszować i emanować tym, co się dzieje wokół nas. A tak naprawdę wcale tak niekoniecznie jest. Pewne osoby, które wykonują tego typu zabiegi Upiększania swojej otoczki, bo tak to należy określić, chcą w ten sposób dać wyraz bardzo często tego, że są aktywne, że się starają, że robią wiele i przez to chcą wzmocnić też swoją osobowość, ale tak naprawdę jest to oszustwo pewnego rodzaju, bo one tylko kreują to, co wykonują, a w gruncie rzeczy tak naprawdę wcale tego nie wykonują. Bo to, że robią sobie zdjęcie z szejkiem, to, że są ubrane w ten strój, to, że są na siłowni i robią zdjęcie, to zastanówcie się, czy faktycznie osoba, która ćwiczy, która nie jest osobą światową, nie jest osobą publiczną i jest to jej zawód, to będzie sobie tak robić zdjęcia na pokaz na siłowni. Nie wiem, ja kiedyś, jak chodziłam na siłownię, to do głowy by mi nie przyszło, żeby iść i robić sobie zdjęcia. Pot spływa, wygląda się po prostu dramatycznie, tu czerwona twarz, wysiłek. Gdzie pamiętać o telefonie? Może leżeć gdzieś tam w pobliżu, jakby ktoś zadzwonił i coś bardzo ważnego się działo. Ale nie po to, żeby sobie robić zdjęcia. Czasami robienie zdjęć z potem spływającym na siłowni, no fajne, ale w zależności od tego, co chcemy uzyskać. Bo jaki mamy też zawód? Co wykonujemy? Bo jeżeli jest to autentyczne, czyli jesteś trenerem i ktoś tobie robi zdjęcie podczas wykonywania treningu, to okej. Ale jeżeli selfiaczka sobie strzelasz, a w ogóle tylko góra jest tutaj coś założone, że uprawiasz sport gdzieś tam w tle, a czasem nawet wiecie, co się dzieje. Nawet wieszają plakaty albo jeszcze w aplikacjach montują, że z tyłu jest niby siłownia i że na czymś są. No dajcie spokój. Taki zabieg tej całej otoczki może mieć też na celu to, że chce być ta osoba w pewnym sensie postrzegana jako pewien jakiś autorytet. Ktoś chce jakieś zmiany, coś zmienia w swoim życiu, więc inni mogą patrzeć z podziwem.
Różnego typu mogą być powódki, żeby ta osoba tak wykona- wykonywała tego typu czynności. Są też osoby, które nie chwalą się, nie wykonują różnego typu czynności na pokaz, ale w zaciszu. W zaciszu na przykład swojego domu. Ćwiczą, dbają, ale bardzo często również tutaj znajdują się różne małe niuanse. I te osoby, które działają w zaciszu, mogą również w pewnym sensie emanować swoim lekceważeniem diety. Na przykład wychodząc do ludzi, spotykając się ze znajomymi, mogą lekceważyć dietę. Mówią, nie, ty to się odchudzasz i co, i nic z tego nie masz. Tak mają w głowie, że tak mogą sobie myśleć o innych. A tamte osoby z kolei, które mówią, że się odchudzają, z kolei mogą się faktycznie nie odchudzać i stąd powstaje tego rodzaju dysonans. Ta osoba nadmiernie uważa, że yy, nie, znaczy uważa, no, mówi na przykład albo myśli sobie, że tamta dieta nie przynosi żadnych rezultatów, czy ćwiczenia tamtej osoby nie przynoszą żadnych rezultatów, bo wie, że sama ćwiczy w domu, dba o siebie na co dzień, a tamta druga osoba mówi i robi na pokaz te wszystkie rzeczy, a efekt jest widoczny przecież. Więc może zamiast chwaleniem, emanowaniem, czego my to nie robimy dla siebie lub czego my to nie robimy dla siebie z kolei, czyli że na przykład nie ćwiczymy, a kiedy tak naprawdę ćwiczymy, skoncentrujmy się na stanie faktycznym. A nie tylko mówieniem, że ja, a ja robię tyle, albo a ja tyle nie robię, ja w ogóle nic nie robię, nie dbam o siebie, a zobacz, jak super wygląda. A inna osoba, a ja tylko dbam i, i diety stosuję takie i takie i takie i na siłownię chodzę i biegam i ćwiczę i gram w, w tenisa i a efektu te nie widać. Bo to są pewnie geny. Ta osoba wtedy stwierdza. I wszystko na to się kumuluje. Co jest najważniejsze? No najważniejsze jest, abyś wiedziała faktycznie, co ty robisz, a czego ty nie robisz i nie wykonywała wszystkiego tylko na pokaz i nie emanowała tym wszystkim, a nie afiszowała się. Jeżeli robisz, to fajnie, to rób. Robisz to przecież dla siebie. I nie musisz na ten temat gadać, robić fotek i chwalić się. Chyba że Czasami to chwalenie się, to, że ja mówię, że, że, że się chwalą te osoby, czasami jest tak, że potrzebują takiego wzmocnienia. Bo są osoby, które idą czasami na dietę i też to się stosuje. Czy osoby, które y, są u-, uzależnione od czegoś, to w momencie, kiedy powiedzą głośno, że czegoś nie robią lub że coś robią, to ma to taki efekt samopotwierdzania. Bo ludzie z natury lubią być wiernym swoim tezom. I jeżeli powiedzą, że czegoś nie robią lub coś robią, to nie zawsze, ale niektórzy, niekiedy będą wykonywać różnego typu rzeczy, aby być wiernym tym swoim słowom, które wypowiedziały. Czyli jeżeli powiedzą, że ja nie pijam kawy, ale nie powiedzą tego tylko do lustra, tylko powiedzą to swoim bliskim, zaznaczam, dobrym przyjaciołom, to w momencie jakiegoś wyjścia na dobre ciacho i wtedy, kiedy inne osoby będą piły kawę, to będzie pamiętać, aha, ja nie piję kawy. Ba, jeżeli to są naprawdę dobrzy przyjaciele, to i oni będą pamiętać o tym, że ta osoba, która powiedziała, że nie pije kawy, nie pije kawy i będą starały się pomóc, wesprzeć. Czyli być może same też nie zamówią sobie kawy. Lub jeśli zamówią, to coś na przykład podobnego do kawy, jakiś zamiennik, aby wesprzeć tą osobę, która nie pije tej kawy. Jeżeli jesteś bardzo dobry przyjaciel, a ktoś stosuje jakąś dietę, to podobnie się może zachować. Może idąc do baru zamówić również sałatkę, tak jak ta osoba, a nie żeby podsycać apetyt czymś innym smakowitym, na który ta osoba wcześniej miałaby ochotę. Więc najważniejsze jest to, z kim też się zadajemy w takich momentach, bo to są nasze momenty kryzysowe, są nasze momenty, kiedy potrzebujemy osób naprawdę bliskich, którym możemy zaufać. Bo to, z jakimi osobami poprzestajemy, takimi też się stajemy.
Jest takie powiedzenie i bardzo dużo jest w tym prawdy. Wracając teraz do naszego dbania o ciało, już nie tylko w kontekście sylwetki, ale w kontekście dbania na przykład o cerę. No właśnie, te maseczki, kosmetyczki. Czasami spotykacie się z taką teorią, że w domu nie powinno się wykonywać maseczki, żeby was na przykład mąż nie zobaczył. A dlaczego? Dlaczego ma nie widzieć, jak dbamy o siebie? Ha, no właśnie. Bo kobieta zawsze powinna być piękna, zadbana, a nie dbając o siebie? Skąd znowu taka teoria? Czyli co, może chodzić e, z aparatem, z telefonem i robić sobie zdjęcia i emanować tym, czego nie robi, a z kolei dbać o siebie faktycznie nie może? Znowu jakaś rozbieżność powstaje. Często pewnie słyszycie, że poszłabym gdzieś do jakiejś kosmetyczki, ale mm, mąż ma odmienne zdanie. Nasze przyjaciółki dają nam informacje zwrotne różnego rodzaju. Naszym zadaniem, jeżeli słyszymy to od przyjaciółki, jest budować ich wartość. Bo to nie chodzi o to wyjście. To chodzi o wołanie, że ta kobieta chce, potrzebuje wzmocnić siebie. A nasza cera bardzo często jest prawda taka, że potrzebuje zastrzyku witamin. I czasami jest tak, że może masz dzieci i ciągle jest ten brak czasu na wiele różnych czynności i w domu ciężko jest się zmobilizować, żeby położyć się i poświęcić czas sobie z tą maseczką poleżeć. Więc dobrym dlatego jest rozwiązaniem wyjść. A jeszcze w momencie, kiedy ktoś to wykona za nas, będziemy się czuć jeszcze lepiej. Większy komfort.
Ja uważam, że jeżeli kobieta uważa sama, że to powinna, to to powinna. I nieważne, że ktoś będzie mówił jej, że nie. W szczególności, kiedy to będzie płeć przeciwna, na przykład jej mąż, bo uważa, że ona jest i tak piękna. A to wszystko to, to, to nic nie daje. Żadnych korzyści, a tylko wydatek. To, to wcale tak nie jest. A przynajmniej nie do końca. Zależy co, zależy gdzie i zależy dla kogo. Wciąż i wciąż słyszysz o takim prześcigiwaniu się. Kto lepszy, kto ładniejszy. A przecież wiele osób z tych, które robią sobie zdjęcia nawet i bez make-upu, to jednak wykonały różnego typu zabiegi. Bo gdyby ich nie wykonały, to by pewnie się w takim stanie też nie pokazywały, bo by troszeczkę inaczej wyglądały. Wiadomo, że make-up dużo daje, a bez make-upu porównać dwie osoby, które jedna by o siebie dbała, a druga nie dbała. Warto jest dbać na pewno. Różne są e, pomysły, różne są możliwości. Ważne jest, żeby z tym wyjść, że do ludzi, że to nie jest tak, że jesteśmy, bo jesteśmy piękne z natury, ale warto jest dbać. Niestety mamy takie środowisko, jakie mamy, w takim żyjemy, w jakim żyjemy. I dlatego potrzebujemy wzmocnienia zdrowia. W tej chwili mamy na rynku bardzo dużo naturalnych kosmetyków, więc to nie jest złe. Bo ktoś może powiedzieć, że ja namawiam do kosmetyków, ale pamiętajcie, że nawet otwierając naszą lodówkę, możemy znaleźć w niej masę kosmetyków. Nie tylko które możemy zjeść, ale możemy się nimi wysmarować i będzie podwójne zadowolenie. A jaki zapach czasami? Hmm? Są bardzo fajne różnego rodzaju pomysły, przepisy. Zaglądajcie, szperajcie w internetach. Jeżeli macie możliwość, znajdujcie różne pomysły, wykreujcie swoje własne. Czasami może udajesz, że wychodzisz gdzieś, a wychodzisz w rzeczywistości gdzieś indziej. Bo nie chcesz się tłumaczyć kolejny raz, że Idziesz zadbać o siebie. Ale później żyjesz w takim kłamstwie i też nie jest ci z tym dobrze. Może lepiej jest wrzucić na luz, przyznać się, powiedzieć idę, muszę, potrzebuję tego, muszę, bo chcę i być zdrową. Ja dlatego też właśnie napiję się mojego pysznego soczku, koktajlu zdrowego, nie tylko wyciskanego, ale zmontowanego, zmiksowanego z wielu różnych dobrych składników orzeźwiających i energetycznych. Jeżeli chcesz poznać przepis, napisz, skomentuj, dowiesz się, co tutaj jest. I zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Mam nadzieję, że będziecie uśmiechnięte, zadbane, tak jak Wy chcecie i zrobicie coś dla siebie i będziecie przede wszystkim uśmiechnięte. Zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień. Odwiedzajcie mojego Insta i fanpage'a. Do zobaczenia za tydzień. Pamiętaj, że to nie ubiór czyni Ciebie sportowcem. Hmm.